Cześć kochani, tu Magda, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj jest niedziela i za miesiąc, za trochę ponad miesiąc będą święta. Słuchajcie, robi się coraz zimniej na dworzu i z czym mi się zawsze niedziela kojarzy? Niedziela kojarzy mi się z moim domem rodzinnym i zawsze w domu w niedzielę mama piekła ciasto i to był taki fajny, tak fajnie zawsze się czułam, jak przychodziłam z takiego zimnego dworu, wchodziło się do domu i taki zapach ciasta się wszędzie roznosił. Także postanowiłam dzisiaj pokazać Wam przepis, podzielić się z Wami przepisem na ciasto pomarańczowo-migdałowe. Oczywiście, jak wiecie, ja nie używam cukru, ale to ciasto będzie naturalnie słodkie. Pokażę Wam teraz składniki, które będziemy potrzebować i zaczniemy piec. I życzę Wam udanej niedzieli. Cześć, pa! Kochani, mamy tutaj dwa pomarańcze. Te pomarańcze, co ja z nimi wcześniej zrobiłam? Ja je włożyłam, zalałam je gotującą się wodą, ponieważ będziemy pomarańcze używać ze skórką i trzeba je trochę wyparzyć. I one sobie w tej wodzie poleżały 2 godziny, później je osuszyłam i tak te pomarańcze są gotowe. Mam tutaj teraz 6 jajek organicznych. Będziemy potrzebować, to są zmielone migdały. Zmielonych migdałów potrzebujemy 250 gram. Mamy tutaj miodek. Miodku będziemy potrzebować 150 gram. I teraz pamiętajcie, żeby miód był zawsze naturalny. Tu mamy migdały, płatki takich migdałów, to będą do dekoracji. Jedną łyżeczkę proszku do pieczenia. Teraz tak, ja mam tutaj olej kokosowy do natłuszczenia blaszki i używam zawsze papieru do pieczenia, aby lepiej się po prostu ciasto wyciągało z tej blaszki. Także to są wszystkie składniki. Zapomniałam o najważniejszej rzeczy, potrzebujemy blender. I teraz tak, do tego blendera dodamy 6 jaj i miód i wymieszamy to najpierw.
Teraz czas jest na dodanie do tych jajek. Tutaj są tak jajka zmiksowane z miodem. Teraz dodamy tutaj, wrzucimy tutaj dwa pomarańcze i pozwolimy, żeby to się wszystko razem ładnie wymieszało i zmiksowało na jednolitą masę. Dobrze, teraz zmiksowały nam się ładnie tutaj pomarańcze z tą całą masą i będziemy teraz dodawać migdały, zmielone migdały. Słuchajcie, teraz dodam łyżeczkę proszku do pieczenia. Kochani, wysmarowałam tutaj blaszkę, najpierw wysmarowałam blaszkę olejem kokosowym, później nałożyłam papieru do pieczenia i wysmarowałam ją jeszcze raz. Teraz mam tutaj gotową masę i będę ją nalewać do tej formy. Wiecie co, to tak niesamowicie pachnie pomarańczami, że mogłabym to normalnie zjeść na surowo.
Kochani, tutaj mamy teraz płatki migdałowe i będziemy je posypywać to ciasto tymi płatkami. I tak oto wygląda ciasto, zanim je włożymy do piekarnika. Piekarnik nastawiłam na 180 stopni i wrzucamy to ciasto na 45 minut. Do zobaczenia! Kochani, tak wygląda oto nasze ciasteczko po wyciągnięciu z piekarnika. Jeśli podobał Wam się przepis, kciuki do góry, subskrybujcie mój kanał, zapraszam do komentowania i do zobaczenia wkrótce. Posłuchajcie, w tej chwili jest przepiękny pomarańczowy zapach, roznosi się po moim domu i to jest to właśnie, o czym mówiłam. Do zobaczenia wkrótce, pa pa! Kochani, chciałam Wam tylko powiedzieć, że naprawdę przy zdrowej diecie nie musicie odmawiać sobie przyjemności. I takie ciasto, które jest bez cukru, jest zdrowe, jest to zdrowsza wersja smakołyków i naprawdę, jeśli ktoś Wam powie, że zdrowa dieta jest nudna i że musicie sobie wszystkiego odmawiać, to naprawdę jest bzdura, totalna bzdura. Także ja zabieram się za moje ciasteczko i kochani, do zobaczenia wkrótce.